Jest moją wielką radością powitać Was dzisiaj na naszym studium Jezus jako drugi Mojżesz na kanale Żyjąc każdym Słowem. Moje nazwisko Adam Miarka. Będę chciał podzielić się właśnie taką historią porównawczą między Mojżeszem a Jezusem i podobieństwa, jakie zachodzą między tymi dwoma postaciami. Rozpoczniemy od tekstu z piątej Księgi Mojżeszowej, inaczej Księgi Powtórzonego Prawa, w której Mojżesz zapowiada, że przyjdzie jego następca, proroka takiego jak ja jestem, wzbudzi ci Pan Bóg twój spośród ciebie, spośród twoich braci, jego słuchać będziecie. Oczywiście tym zapowiedzianym prorokiem jest Jezus Chrystus. Prorok w Biblii to ktoś, kto przemawia w Bożym imieniu. To jest ten Mojżesz, którego powiedział synom Izraela: proroka jak ja wzbudzi wam Pan spośród braci waszych. Takie świadectwo złożył Szczepan przed Sanhedrynem, identyfikując właśnie tego proroka jako Jezusa Chrystusa. Prześledzimy podobieństwa między Mojżeszem a Panem Jezusem jako drugim Mojżeszem i Eksodusem, przez który przeszedł Pan Jezus. Możemy być zaskoczeni, ale przyjrzyjmy się tym podobieństwom. Dekret śmierci był wydany zarówno na Mojżesza, jak i na Jezusa. I to nie na poszczególne osoby, ale na wszystkie dzieci właśnie w tamtych czasach. W księdze drugiej Mojżeszowej czytamy, jak faraon nakazał uśmiercić wszystkie dzieci hebrajskie, wszystkich chłopców i to obejmowało również Mojżesza, ale Mojżesz został wybawiony. A w Ewangelii Mateusza czytamy: wtedy Herod, widząc, że mędrcy go zawiedli, rozgniewał się bardzo, wydał rozkaz, aby pozabijać wszystkie dzieci w Betlejemie i w całej jego okolicy od 2 lat i młodsze, według czasu, o którym się dokładnie dowiedział od mędrców. I Chrystus został uratowany z tej rzezi również. Przebywa w Egipcie zarówno Mojżesz, jak i Jezus. O wizycie Pana Jezusa w Egipcie czytamy: wstał więc oczywiście Józef i wziął dziecię oraz matkę jego w nocy i udał się do Egiptu. Zostaje wezwany do wyjścia z Egiptu zarówno Mojżesz, jak i Jezus. O tym wezwaniu Pana Jezusa do wyjścia z Egiptu czytamy w Mateuszu 2,15. I przebywał tam aż do śmierci Heroda, aby się spełniło, co powiedział Pan przez proroka mówiącego: z Egiptu wezwałem syna mego. Przechodzi przez swoje Morze Czerwone zarówno Mojżesz, jak i Jezus przy chrzcie w rzece Jordan. Co jest ciekawe, o Mojżeszu czytamy w 1 Koryntian 10:2. I wszyscy w Mojżesza ochrzczeni zostali w obłoku i w morzu. Także przejście przez Morze Czerwone jest przyrównane tutaj do chrztu. W Mojżesza ochrzczeni zostali.
O chrzcie Pana Jezusa czytamy: wtedy przyszedł Jezus z Galilei nad Jordan do Jana, aby się dać ochrzcić przez niego. Początek publicznej działalności Pana Jezusa był związany z przejściem przez wodę chrztu. I jest tutaj analogia w życiu każdego z nas. To eksodus, to wyjście Izraela z Egiptu powtarza się w pewnym duchowym sensie. My żyjemy w niewoli grzechu, zostajemy wyzwoleni. To przejście przez Morze Czerwone to jest ta granica, gdzie zostawiamy stare życie, gdzie jeszcze przed Morzem Czerwonym Egipcjanie mogli zagrażać Izraelitom, ale oni poginęli w Morzu Czerwonym i za Morzem Czerwonym, kiedy już przeszli, była wolność i droga do ziemi obiecanej. Tak samo my przechodzimy przez naszą wędrówkę wiary, jak Izrael przez pustynię i w końcu trafiamy do ziemi obiecanej, do naszej niebiańskiej ojczyzny. Także widzimy tutaj takie podobieństwo przejścia przez wodę, które jest granicą właśnie taką niesamowitą. Po chrzcie Pan Jezus udaje się na pustynię, gdzie Jezus przebywa 40 dni. Jest to analogia do Mojżesza i Izraela, przebywającego na pustyni przez 40 lat na skutek ich nieposłuszeństwa. Ale Chrystus jest posłuszny i On 40 dni przebywa na pustyni. Jest to analogia, gdzie upadł Izrael, tam Chrystus zwyciężył. I był na pustyni 40 dni kuszony przez szatana i przebywał pośród zwierząt, a aniołowie służyli mu. Po powrocie z pustyni Jezus wygłasza kazanie na górze, deklarację praw Jego królestwa, tak jak Mojżesz, który w piątej księdze Mojżeszowej, księdze Powtórzonego Prawa, po 40 latach na pustyni powtarza prawo nowemu pokoleniu Izraelitów. Kiedy wstąpił Pan Jezus na górę, czytamy, otworzywszy usta swoje, nauczał ich mówiąc. I tutaj całe kazanie na górze, cała deklaracja praw Królestwa Bożego następuje. Ale jest jeszcze jedno ciekawe podobieństwo i ciekawe spotkanie tych dwóch postaci, Mojżesza i Jezusa. Jezus na górze przemienienia spotyka się z Mojżeszem, który wraz z Eliaszem wspierają Jezusa przed najważniejszą częścią jego dzieła zbawienia. Czytamy w Ewangelii Łukasza 9, 30, 31. I oto dwaj mężowie rozmawiali z nim, a byli to Mojżesz i Eliasz, którzy ukazali się w chwale i mówili, o czym oni mówili? O jego zgonie, który miał nastąpić w Jerozolimie. Przyjrzyjmy się, jakie oryginalne greckie słowo jest tutaj użyte. Możemy być zaskoczeni. Jest tutaj użyte greckie słowo eksodus. Którzy ukazali się w chwale i mówili o jego zgonie, który miał nastąpić w Jerozolimie. To tłumaczenie Biblii Warszawskiej. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, o jego eksodusie, odejściu, którego miał dokonać w Jerozolimie, to tłumaczenie Biblii Tysiąclecia, którzy pokazawszy się w sławie opowiadali o jego śmierci, którą miał podstąpić w Jeruzalemie. Także Chrystus przeszedł przez swój eksodus również.
My dzisiaj, kiedy piszemy jakiś tekst, mamy współczesne różne sposoby podkreślania myśli w tekście. Możemy pogrubić jakiś wyraz, jakąś myśl, którą chcemy podkreślić, możemy ją zrobić kursywą, możemy podkreślić, zmienić kolor czcionki, zmienić wielkość czcionki, albo możemy też zastosować wszystkie te zabiegi jednocześnie. Ale pisarze biblijni nie mieli takiej możliwości. Oni, kiedy chcieli podkreślić jakąś myśl w tekście, musieli to zrobić poprzez strukturę tekstu. I w Biblii bardzo często występuje tak zwana chiastyczna struktura tekstu biblijnego, która ta nazwa wzięła się z podobieństwa do litery greckiej H, które jest takim skrzyżowaniem. I dam to na przykładzie Ewangelii Mateusza 23:12. Mamy myśl A i odpowiadającą jej myśl B. Ktokolwiek się wywyższa, będzie poniżony. I mamy myśl A' i odpowiadającą jej myśl B'. Ktokolwiek się uniża, będzie wywyższony. Tą centralną myślą tego tekstu jest pokora. Ktokolwiek się wywyższa, będzie poniżony, kto się uniża, będzie wywyższony. W centrum jest pokora. Możemy sobie tą strukturę chiastyczną tekstu wyobrazić też jako taka droga na szczyt i schodzenie ze szczytu. Mamy po drodze na szczyt wprowadzenie, akcję wznoszącą, komplikacje, docieramy do szczytu, tam jest ta główna myśl i wszystko jakby odwraca się i cofamy się. Odwrócenie komplikacji następuje, akcja opadająca i rozwiązanie. I jeżeli popatrzymy na Księgę Wyjścia, Księgę Eksodus, literackie centrum Księgi Wyjścia, drugiej Mojżeszowej, według struktury chiastycznej tekstu jest w rozdziale 14, wersecie 30 i 31. Tak wybawił Pan w tym dniu Izraela z ręki Egipcjan. I widział Izrael Egipcjan martwych na brzegu morza. Izrael ujrzał wielką moc, jaką okazał Pan na Egipcjanach, a lud bał się Pana i uwierzyli w Pana i w sługę jego Mojżesza. Te trzy rzeczy chciałbym podkreślić. Pan wybawił, uwierzyli w Pana i został wywyższony jego sługa Mojżesz. To samo mamy w przypadku Chrystusa i jego misji zbawienia. I Chrystus wybawił, uwierzyli w Boga, uwierzyli w Ojca, którego Chrystus tu na ziemi reprezentował jako Bóg człowiek i w Jego sługę Jezusa Chrystusa. Także chwała niech będzie Bogu za to, że Chrystus jest tym drugim Mojżeszem, który przeszedł swój eksodus zwycięsko. Wkrótce będę chciał podzielić się z wami studium Punkty zwrotne w życiu Saula. Zapraszam do oglądania, komentowania, polubiania, udostępniania, subskrypcji kanału Żyjąc Każdym Słowem. Szczególnie polecam poniższe filmy. Niech Bóg obficie Was błogosławi w Waszych codziennych rozważaniach Słowa Bożego i w Waszym codziennym chrześcijaństwie. Amen.